Cześć! Witaj w kolejnym odcinku samouczka platformy zakupowej B2B Seecom Polska. Dzisiaj opowiem, jak stworzyć nowych użytkowników platformy zakupowej, działających wspólnie w ramach Twojej organizacji. Aby stworzyć nowego użytkownika, musisz zalogować się do platformy zakupowej za pomocą konta z uprawnieniami administracyjnymi Twojej firmy. W panelu klienta, w sekcji Moje konto, znajdziesz pole użytkownicy. To miejsce, gdzie możesz dodać nowe konta oraz zarządzać swoimi współpracownikami. Aby dodać nowego użytkownika, w pierwszej kolejności należy wprowadzić dane niezbędne do identyfikacji pracownika oraz aktywować nowe konto. Po prawej stronie znajdziesz sekcję, w której możesz przydzielić uprawnienia. Opcje, które możesz wybierać, zostały tak podzielone, abyś mógł je przypisać użytkownikom o określonych zadaniach w Twojej firmie. Przykładowo, handlowiec będzie miał wgląd i możliwość tworzenia ofert, może również składać zamówienia, ale to Ty je ostatecznie autoryzujesz. Pracownik działu księgowości może otrzymać uprawnienia do uzyskania informacji o przeterminowanych płatnościach, podgląd limitu kupieckiego oraz możliwość pobierania faktur. Możesz również nadać użytkownikowi status administratora lub przydzielić limity określające maksymalną wartość składanych zamówień. To wszystko w odcinku dotyczącym tworzenia nowych użytkowników. Mamy nadzieję, że spodobały się Tobie możliwości naszej platformy. Zapraszamy do współpracy i rejestracji na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia.